Cze. Ważne?
Stoi mi kutasik, mam przekroczenie twardości. Możesz mi go zwalić, a zdrętwią mi kości.
Gregory, połóż się na ziemię. Połóż się na ziemię, Gregory. Powiesz coś Poguciowemu?
Something quite silly. I really do need to order that essential oxygen for myself, that wonderfully flavored oxygen supply.
Muszę sobie zamówić ten tlen. Ten smakowy tlen.
Yeah, I actually live with my folks, you know.
Mieszkam u starych, tak.
Oho. Dentysta dzwoni, kurczę. A, nieważne. Nie boisz się, że od wkurzenia się podczas gry w Eldera odpadnie mi ząb? Raczej nie. Raczej nie. Ja się nie denerwuję grając w Eldena. Właśnie to jest ciekawe. Czy streszczę fabułkę do tego momentu? Streściłbym ci, ale niestety nie obejrzałem 25-godzinnego wstępu do lore Elden Ringa, także na razie jestem w kosmosie i szukam smutnego kamyka Kowalskiego. Tu kowało? Nie działa mi prok. Dobra, w paprykę dostał. Będę chodził do każdego miejsca, gdzie będę mógł znaleźć ten kamień, bo mnie popierdzieli tutaj. Jak tylko widzę jakieś coś świecącego, to tam po prostu biegnę i liczę na to, że będzie to wredny Kamil.
Ty tak podgryzasz tego mamona, a nie wiem, czy jesteś świadomy, ale jeden z ostatnich bossów jeździ na wózku i ma czarny pas w donoszeniu.
Na pewno.
Zobaczymy, kto się będzie śmiał, jak go spotkasz, kondonie dziurawy, pyk pyk pyk, no nie.
Przede wszystkim nie wiem, co donoszenie ma wspólnego z Mamonem. Jak ja bym był ponurym kamieniem, to dosłownie w tej lokacji by mnie było nasrane. Oho, szczurasy. Dajcie spokój. Czemu ja nie lubię Mamitka? Nie znam go. To wy go nie lubicie i dziwię się dlaczego. Mamon zmyślił, że ma trzecią kategorię. No dobra, to akurat prawda. Nie ma opcji, że Mamitek ma trzecią kategorię szachową. No ale może... No nie wiem, no chciał sobie tak powiedzieć i powiedział. Zaraz wam coś powiem. Odczucia. Wydaje mi się, że Elden Ring to jest taka giereczka, że jeżeli ktoś na przykład przechodziłby z was nią samemu, bez jakiegoś poradniczka i grając pierwszy raz właśnie w tego typu gierkę, to by się tutaj albo pogubił i by przestał grać, albo ominąłby 100%, 90% rzeczy, co nie? Rozpalimy ogień.
Idziesz do sklepu, nie bij bossa żadnego do pół... A ja nie wiem. Ja teraz jestem na takim poziomie, że jak ja spotykam jakiegoś bossa, to zazwyczaj go robię za pierwszym albo drugim razem. Jeżeli w tej lokacji jest boss, no to niestety, ale go ominiesz prawdopodobnie. Dzisiaj postaram się stream bez umierania zrobić. Złote nasiono! To mi coś daje. To mi chyba daje liczbę potek większą. Fajnie. Przede mną klucz? Przede mną. To zajebiście, że jest tutaj klucz, ale nie ma się jak tam wejść. Dobra, nic tu nie ma. Po co mi smutny kamień kowalski? Bo chcę sobie broń ulepszyć. Bo ja nie zadaję damage'a prawie. Chciałbym nawet ze dwa znaleźć, ale one są kurde pochowane. Czy to jest do za... B! Jaskółka pomanipuluje. Dlaczego tak mówisz? Znowu? <clears throat> Drodzy widzowie, mam dla was zabawę taką ciekawą. Myślę, że może wam się spodobać. Co wy na to, żebyśmy zrobili jeden taki streamek, gdzie widzowie nie mitomanią? Chyba nieosiągalny za bardzo, co? Nie poddawaj się, szkielet. No dobra, dzięki, kurde, ale to nie było worth. Jakby tu był kamień... Nie wiem, serio, to przez was. Myli mi się słowo kamień z Kamil. I potem mówicie, że ja prowokuję, a to wszystko jest przez was. No gdzie ja bym losowo tak sobie powiedział? Ach, zmatowieniec. Problem jest taki, że trzeba tam wskoczyć. To może konik, co? No nie wiem, kurczę. Jest jaskinia, która jest pusta. Mega dziwne. Jak można grać 30 godzin w gierkę i nie trafić na jeden przedmiot, który się po prostu pojawia? Nie rozumiem tego. Ja nie wiem, po co ta palę. Ja nawet nie mam problemu z tym, że te lokacje są duże i że można się w nich gubić. <clears throat> Ale irytuje mnie fakt, że jest powiedzmy jedno miejsce mocy na taką całą lokację. Tu znajduję dosłownie wszystko poza ponurymi kamieniami. To jest jakiś żart. Mam wrażenie, że... Jak on się nazywa? Miyagi? Siedzi tam i losuje te kurwa kamienie tak, żeby pojawiały się tam, gdzie mnie nie ma. No myślałem, że znalazłem dwa kamienie, zgadza się. A się okazało, że znalazłem losowo za dobry kamień. Skoro znalazłem kamień o wyższym poziomie niż ten, którego szukasz, to po co go nadal szukasz w tej lokacji, ja pójdę do innej? No bo skoro tutaj jest lepszy kamień, to gorszy też będzie. Taka jest moja logika.
Tak żem czuł, tak żem czuł. Chyba z 10 karun straciłem. <clears throat> Wiecie co? Podjąłem decyzję. Szukam portalu i zdupczam stąd. No dobra, jaskinia. Tu na pewno coś będzie. Oho. A skąd ja mam No i właśnie, i to jest problem. Oho.
Oh, a customer.
Klient, no. Sprzedaj. No, grzyby mu posprzedaję. No nie ma, kurde, tego ponurego kamienia nigdzie. Kup mydło? Jakie mydło? A, no to kupię jedno. Napisz do Mamona, on wszystko sprzeda, no i czego tak... No i czego mu obrabiasz dupę? Idź do niego na streama i jemu tak napisz. Rzekomo zostało jeszcze tylko jedno ognisko. O! Ty, kolejne miejsce ławki. Kamień kowalski. No wszystkie kamienie kowalskie, jakie istnieją na świecie, to mam, tylko nie ten, którego mi potrzeba. Oho, kamień. Mapa tego miejsca miałeś na początku przy tych wszystkich zapalonych kolumnach? Nie rozumiem. Dobra, zobaczymy, kogo nas tutaj przydzieli. Ty, ja wyszedłem z tej lokacji. Oho, uważajcie, on ma snajpę. No i gdzie ty to masz? A, tylko na brzuch spadł, kurczę. Jakiś losowy atak, co zabija na hita. Dobra. Całkiem spoko. Kostkę dostał i się przewraca. Aha. Nie czaję tego. No tym razem się udało. Gdzie ja mam? W tamtą stronę mam iść jakoś. Koloseum. Walczyć z innymi graczami? Miejscem tej łaski byście mi dali. Bardziej by mnie to interesowało niż jakieś główienko. Dobrze. To jeszcze raz spróbujmy. Tu. Ty, chyba że tu bym poszedł. Przed słoikiem jest event? Co to znaczy? Przede mną ukryta ścieżka.
Dobra, tu na pewno będą kamienie. Czuję, jakby dzisiaj był zero progresol. Wiecie, jak zrobię? Po prostu pozabijam te moby wszystkie. I jak tam nie będzie kamyczka, to znaczy, że ja mam zbugowaną wersję gry imo. Tych kamieni jest wszędzie od zajebania, no chyba w twojej wersji właśnie. Akurat jak cienia... Co? Co znowu? Znowu kogoś zignorowałem? Pewnie jakiegoś subskrybenta kanału długowiecznego, tak? Ja pierdzielę, żebym tylko doszedł. No i runy w pizdu wszystkie. Wypierdzielam do pierwszej lokacji. No mi też się naprawdę mam wrażenie, że wyszły jakieś patch notesy i usunęli te kamienie, no. O, poczekaj, poczekaj. Poczekaj. Ale ja potrzebuję najprostszego kamienia, rozumiesz to? Jest, mam lepszy kamień lepszego kamienia, a potrzebny mi jest ten gorszy.
Anonymous dał 100 złotych, losowy frajer wysyła stówę, czatu nie czyta, reklam napierdolone, miłego grania.
O! Dziękuję bardzo, bardzo mi miło, serduszko dla ciebie. Minus tu, znaczy nie minus. Dziękuję, doceniam. No grawitacja to prawda, akurat jest bossem, z którym
Ty dziadek, nie pojebało ci się coś? To nie są skoki narciarskie, tylko Souls-like, co ty odpierdalasz? Pojebało cię? Idź zawalcz z jakimś bossem, bo dopaminka jest na krytycznie niskim poziomie.
rozumiem, ale niestety musicie to przeżyć razem, znaczy musicie, nie musicie, ale możecie przeżyć to razem ze mną, jak walczę z poszukiwaniem kamienia, zażyganego, zasranego kamienia. Może w lesie będzie taki kamień. O, może tak, może w zamkach są kamienie. Jeśli chcesz, podążaj ścieżką, gdzie światło nie sięga, tam gdzie szczątki prawie dłoń zamarły w wierzchnim uścisku skały, a wtedy choć nie na pewno już ujrzysz czego, co inni nazywają ponurym kamieniem kowalowym. No nie wiem. Jaskinia. W jaskini to będzie. Musi być w jaskini. No nie będzie tutaj kamienia, nie ma takiej możliwości. Ten stream cię uspokaja? O, to miłe, ale dziwne. Błagam, miej kamień. Dobra, widzowie, ciepło czy zimno? Czyli tu go nie ma. Ciepło? Tak, muszę grać z czatem. Pierdolę, stream trwa 2 godziny i ja po prostu szukam jednego pierdzielonego kamienia. Kurwisko. A, w tym a jednak tu nie ma kamieni. <laughs> Może w ruinach... Dobra, wierzę. Masz tu podpowiedź letką.
Długi, czarny most. No chyba, że nie ma tam kamienia, to mnie Jest tam kamień? Jest na tym moście kamień? Wykrywacz kamieni, no przydałby mi się. I tu, jak dobrze pamiętam, był piesek. Jest dramat, tragedia, nie mogę nic zrobić.
Wioster dał 5 złotych. Mogę zapytać, na chuj ty to kurwa czyścisz wszystko? Zobaczyłeś jedną pierdoloną podpowiedź i most i myślisz, że to jedyny most na tej pierdolonej mapie? Ty jesteś kurwa upośledzony jakiś? Może kurwa połącz kropki i połącz most z gorącym, który mówiliśmy.
No na to akurat nie wpadłem. Widzę, chyba widzę. Mam nadzieję, że widzę. Nie wiem, nie wiem. Dobra, bliziutko. Bliziutko, dobra. Gdzieś tu musi być. No musi tutaj być. Mnie naprawdę zaczyna mnie to irytować. Błagam. Aż mnie kusi, żeby się wyżyć na żółwiku, ale nie zrobię tego. Boże, 2 godziny szukania jednego kamyczka. No trzeci najsilniejszy boss. <laughs> Jesteś moim ulubionym przygłupem na Twitchu? Ja nie jestem przygłupem. Czy skoczę z balkonu dla widza? Mogę skoczyć. Jak już znalazłem kamyczek, to mogę. Tylko pytanie brzmi, gdzie jest balkon? Co udaje? Pewnie widziałem balkon, tak? Pewnie był koło mnie i przeszedłem obok. Dobra, widzę. Widzę, widzę, widzę. Najgorszy stryj. Zaszyfrowana pata. Szachy referencja, o kurcze. Właśnie, bo tam przecież jeszcze w tych podziemiach mi jedna rzecz została. I to jeszcze mnie kusi troszkę, nie ukrywam. No znaleźć ten fragment mapy, tylko tam się dostać, kurde. Dobra, podjąłem decyzję. Idziemy do gara. I co, ja tego garnka nie widziałem wcześniej?
No jest to zastanawiające trochę. Uważaj, potężny wróg. Potężny to ja jestem akurat. Tyłek, a to niespodzianka, no to takie to lubię. Rozmawiaj z garnkiem. Dobrze. Drzewo! Gdzie ja kurwa jestem? To? Równie dobrze mógłbym się bić z psem. Dobra, czyli on jest kurczę całkiem, całkiem silny. Trochę do niego podszedłem zbyt lekceważąco, ale myślę, że to jest kwestia trzech prób. Ty, to jest inny! Sporo te... Mam dwa hity. A czego ich nie zrobię? Oni są jacyś OP na ten poziom? Pierdzielę, nie będę tego robił jednak, bo nie ma tutaj miejsca łaski, a walić się cały czas z nimi to nie chce mi się. Dobra, idę tutaj, pierdzielę to. No nie, moja logika podpowiada mi, że tu się nie da dostać. Mogę eksplorować lokacje fabularne, a nie losowo chodzę i nic nie robię. Pierdolę, idę.